Na zakończenie możliwości uzyskania odpustu zupełnego w kościołach franciszkańskich do drugiego lutego jeszcze raz chcę pokazać tutaj tą ruchomą szopkę u ojców Franciszkanów w Krakowie. Prawda? Tutaj chyba Twardowski na Księżycu, Stańczyk, Lajkonik. Prawda, tam jest oczywiście żłóbek. A to to nie wiem, co to za... Chyba smok wawelski. Nie wiem. Oczywiście tu jest aniołek pieniężny, gwiazdy sześcioramienne i różne wieże wawelskie i mariackie. Tutaj są wkomponowane. Brama Floriańska. Prawda, więc no. Stańczyk wita. A tu, aha, tu jest przed kościołem świętej Barbary ta figura. A tutaj oczywiście kołyska z Chrystusem. No, tam jeszcze jakiś krakowiak stoi. Więc taka migaweczka na zakończenie okresu kolędowego.